Cześć, witajcie w moim nowym filmie na moim kanale. Trochę mnie nie było, dużo pracy, trzeba się zająć pracą, nie było czasu na wędkowanie. Choć w tą niedzielę byłem na Mazurach, było strasznie wietrznie, na łódce było niezbyt sympatycznie, że tak powiem. <clears throat> Pięć płoteczek, jakieś trzydzieści kilka centymetrów i nic poza tym. Także dzisiaj po pracy prosto na wodę lokalną. Znacie tą wodę z moich wcześniejszych filmów. Chociaż trochę sobie posiedzieć, chwila wolnego czasu, także spędzimy to na rybach nad wodą. Zapraszam Was do oglądania. Zobaczymy, co się tam uda złapać. Mam nadzieję, że będzie coś do pokazania. Dzisiaj taktyka taka, że prawa wędka metoda, kuleczka żółta, słodka kukurydza, lewa wędka spławiczek, kukurydza. Nie mamy robaczków, nie nic, bo to prosto z pracy. Nie chciałem się już podjeżdżać do wędkarskiego, a już nie miałem. Także na biedno, ale może nam się uda cokolwiek połapać. Woda no kill, także coś tam może się uda, no, że tak powiem. Pogoda nam się poprawiła, jest cieplej niż w zeszłym tygodniu. Można posiedzieć. Czekamy na jakieś efekty. Podnęcimy sobie trochę kukurydzą z ręki. Parę ziarenek. A dzisiejsza wyprawa tak na spontanie po robocie. Nawet sierki nie wziąłem do rąk. Przecież trzeba sobie jakoś tam radzić. Fajnie by było coś dzisiaj powędkować, bo wygłodniałem jestem tego wędkowania. Non stop w robocie. Was zaniedbałem, ale w tym tygodniu troszeczkę się zmieni. Troszeczkę mniej pracy, także podejrzewam, że kilka razy w tym tygodniu jeszcze sobie zrobię wypadzik tutaj gdzieś lokalnie. Także będzie co może do pokazania. Pierwsze czterdzieści minut bez żadnego kontaktu z rybą. Były już pierwsze przymrozki, dwa razy z rzędu. Wczoraj i przedwczoraj już szyby skrobałem rano, wyjeżdżając do pracy, że może to już jest to, że ryba jest mniej aktywna.
Może sprawdziłby się lepiej tutaj jakiś robaczek, a nie kukurydza. Jak pogoda się chłodniejsza zrobiła. Nie wiem. Na razie siedzę cierpliwie i czekam z nadzieją, że coś się uda. Przed chwilą tutaj szczupak pogonił jakąś drobnicę. No nic. Nic nie pozostało, tylko czekać. Minęła godzina, tu nawet jednego dziubnięcia nie ma. Ani na spławiczku, ani na metodzie. Co nam pozostało? Podobnież nadzieja umiera ostatnia. Że czekamy pełni w nadziei, że cokolwiek jeszcze tu złapiemy. Koledzy wędkarze, zostawiajcie po sobie porządek. Zobaczcie, ile tu śmieci. No i nie tylko wędkarze. Ale torebka od zanęty też jest. Aż nieprzyjemnie tu posiedzieć teraz. A wziąć worek i pozbierać. Taka pora roku jest, że trzeba się chyba za drapieżnikiem wybrać gdzieś na łódkę. Pomyślimy. Ten weekend to nie dam rady, ale w następny może, może. A jeszcze w tym tygodniu spróbujemy może na rzece połapać sobie w tej małej rzece na kleniki, na spławik, zobaczymy. Może nam się uda. To wybierzemy się w tamtym tygodniu. A na dzisiaj to będę kończył. No niestety, nadzieja umarła. Rano trzeba wstawać do roboty. Zaczyna robić późno. Nawet jednego wskazania, który by mnie tutaj zatrzymał przez ten czas, co tu jestem. Także zwijam wędki. Kończymy na dzisiaj. Szkoda, że nie było żadnej rybki. No niestety. I tak bywa w świecie wędkarstwa, że się przyjeżdża i nic się nie, nie złapie. Także dziękuję za oglądanie. Że wytrwaliście do końca. Na razie pozdrawiam Was. Do następnego filmu. Cześć.